Let me tell you about her. Her feelings, she break hearts, she stay quiet, she play smart, she take pride.
Goście sōm, choć je wŏs strasznie mało, ale mōmy nadzieja, że jeszcze cosik sie poprawi i przidōm ku nōm inni goście, co bydōm chcieli słuchać razym z nami heligonistōw. Witōm wŏs strasznie piyknie i proszã wójta gminy Węgierska Górka ô ôficjalne ôtwarcie 9. Międzynarodowego Przeglądu Heligonistów.
Dać piyknie dziękuję, Agnieszko. Pani Agnieszka Mocek, dyrektor Ośrodka Promocji Gminy Węgierska Górka, rozpoczyna dziewiąte już spotkanie z heligonkami tutaj w gminie Węgierska Górka, a można powiedzieć, że to są już 10., bo kto był w 95. roku tutaj obok, po lewej stronie waszej, na stadionie, to tam były pierwsze międzynarodowe takie heligonki. Zaczynaliśmy bardzo skromnie, potem się przenieśliśmy za parę lat do szałasu, no i wracamy tutaj do tej pięknej sceny, do amfiteatru. To są państwo Wróblowie, Maryla i Andrzej, bardzo dziękujemy za pomoc. Jŏ dōm chopu korytko, coby sie mu lepij jadło.
Państwo Wróblowie właśnie nas tutaj przywieźli pięknymi zaprzęgami konnymi.
Jeszcze przybędzie. Natomiast można powiedzieć tak o Andrzeju i o Maryli, o Maryli i o Andrzeju, że to są organizatorzy takiego dużego święta koni, a dokładnie zawodów furmańskich. Tu niedawno w styczniu się odbyły. Ekipą. Także gratuluję pomysłu podtrzymywania tej tradycji. I kończąc jeszcze pozdrowienia od wójta Piotra Tyrlika, który jest akurat z zespołem regionalnym z Żabnicy, z Małym Haśnikiem na tournée w Grecji. Grecy byli tydzień temu u nas, teraz Józef Socha, mój kolega tutaj, radny powiatu żywieckiego. Józiu, parę słów.
Dziękuję bardzo mojemu przyjacielowi Marianowi Kurowskiemu, wicewójtowi Za takie serdeczne przywitanie. Pragnę pogratulować Ośrodkowi Promocji Gminy, pani Agnieszce, również Marianowi, pani Danusi za wspaniale przygotowaną imprezę. Gratuluję Kołu Gospodyń Wiejskich z Węgierskiej Górki za stoisko. Ja widziałem, jakie tam są smakołyki. Myślę, że należy tam podejść i skosztować tych dobrodziejstw. Tak spoglądam w niebo. Mam nadzieję, że wymodliliście, żeby pogoda się utrzymała. Jak będzie dobra zabawa, to pewnie zostaniemy tutaj do białego rana, chociaż jutro już inne obowiązki, są Dni Jeleśni, więc też należy tam podjechać. Szanowni Państwo, życzę wszystkim dobrej zabawy i wspaniałej pogody. I wielu, wielu wrażeń. Dziękuję bardzo.
Ej, ty żabnicko drugo, ej, bo się już nie będziesz, ej, zieleniała długo. Ej, bo się już nie będziesz, ej, zieleniała.
Przynajmniej 100 lat wcześniej być takie dzieło wydane. Nikt się nie odważył tego zrobić. Nie mieliśmy szczęścia do naukowców na naszym regionie. Wreszcie zbierałem to od 58 roku ubiegłego wieku do obecnej chwili. Zebrałem wszystko, co możemy napisać i powiedzieć o zwyczajach i obrzędach na Żywiecczyźnie.
No całkiem ładna cegła wam z tego wyszła, rany boskie. Kto to przeczyta?
Jeżeli chodzi o nasz folklor, jest tak bogaty, bo już nieraz mówiłem, że na Żywiecczyźnie nie tylko są górale, ino i są trzy kultury, które się tu zderzyły. Wiąże się to z osadnictwem. Pierwsza to małopolska kultura, to pozostali potem Dolanie. Tak ich nazywali górale, jak przyszli już na te tereny Żywiecczyzny. Natomiast druga grupa, która się do Soły osiedliła wsie, tuż pod Bielskiem, od Lipowej aż po Bestwinę, bo Bestwina to już nie nasz region, ale tam jest ten region tak samo laski, więc to są Lasi Śląscy, pro-Lasi Śląscy. Trzecia grupa, która półtora wieku później przyszła na Żywiecczyznę, byli to pasterze, których my nazywamy do dziś dnia Wołosi, czyli górale. A czwarta grupa to się wytworzyła i są to mieszczanie żywieccy. I tu mamy wszystko to, co mówi o naszych korzeniach. Książka składa się z 4 rozdziałów, stron 908 dokładnie, z całych terenów pozbierane to, co było piękne wśród naszych pradziadów i dziadów.
Chcę powiedzieć, że pierwsza część to jest rok obrzędowy, wszystkie zwyczaje związane z rokiem obrzędowym. Druga część to są zwyczaje rodzinne, a to są przede wszystkim narodziny, chrzest, wesela i pogrzeb. Następny, trzeci rozdział to są zwyczaje okolicznościowe i okazjonalne, a czwarte to są gospodarskie, które się wiążą z gospodarstwem, z hodowlą, z życiem, z uprawą roli. Proszę Państwa, książka naprawdę jest na promocji, kosztuje 120 zł, a w efekcie jej koszta produkcji wynoszą na jedną sztukę, ponieważ nie zrobimy dużego nakładu, bo kto ją kupi, nie? Więc jest to dla koneserów i dla ludzi, którzy wiedzą, co to są korzenie nasze, naszej małej ojczyzny. Ona rzeczywiście kosztuje w wykonawstwie 183 z groszami, więc dzięki dotacji z Ministerstwa Kultury mogliśmy obniżyć tą cenę i kosztuje 120 zł.
Na wesela i wszystko to, co się z weselem wiąże.
Ciekawa pozycja ze zdjęciami.
Ej, bo się już nie będziesz, ej, zieleniała długo, ej, bo się już nie.
A dopiero rok, no popatrz, to bardzo szybko ci to idzie. Bardzo ładnie, dziękujemy Szymonowi. A już przed nami dla odmiany kobieta. Co prawda ze Słowacji, ale w zeszłym roku zawojowała serca publiczności, bo musicie Państwo wiedzieć, że będziemy jeszcze w głosowaniu oddać swój głos właśnie na ów numer, który najbardziej się Wam spodoba. I dzięki temu ta osoba otrzyma nagrodę. Katia się chowa, nie wiem, czemu się nie montuje.
Katka przyjechała do nas z Turzovki, ze Słowacji. Jest jeszcze również z nią jej dziadek. W zeszłym roku bardzo pięknie nam koncertowali w przerwach i mam nadzieję, że w tym roku również nam się uda namówić ich, aby w przerwie, jak będą obrady jury po kategorii dziecięcej, zagrali dla nas.
Keby som si synička boskať dala, tak by som sa s tebou milovala. A mne moja mamka povedala, že pre teba ma nevychovala. Anička tralala, s kým si nocovala? Anička tralala, s kým si nocovala? S Janičkom a pod kríčkom do bieleho rána. Mala som milého sokolíka, ale mi uletel do lesíka. Do lesíka zeleného, snáď ho tam nájsť streleného.
Do záhradky pošli modrú fialočku, modrú fialočku do korienka spásny.
Čo si, moja milá, za tú škodu žiadaš? Či koňa vraného, či koňa vraného a či mňa samého.
Pre konia vraného maštaľa murovaná, pre Janka švárneho, pre Janka švárneho posteľ urovnaná.
Travička zelená, žala ju tam žala, Anička rozmila. Žala ju tam žala, Anička rozbila. Prišiel k nej Janíček, že bude rukovať. Ona si začala slzičky utierať. Ona si začala slzičky utierať. Janíček, Janíček, čo si to urobil, keď si sa tak mladý na vojnu vystrojil? Keď si sa tak mladý na vojnu vystrojil.
I walczyk, panowie proszą panie!
Až sa ešte raz domov navrátim.
Kiedy tu byłem, miałem chyba 10 lat, Marian Kurowski by wam opowiedział o tej historii, jak ja tu przyjechałem na pierwszy konkurs. Jeszcze przez czeski Cieszyn musieliśmy sakramencko jechać tyle kilometrów i czekaliśmy 3 godziny na obiad, bo nikt nie wiedział, że ze Słowacji przyjedzie capek.
Szymon.
Gratuluję i cieszę się, że zrobiłeś za rok taki duży postęp. Gratuluję.
Drugie miejsce zdobył Matusz Chodas, Słowacja. Nie mogą się dzieci pozabierać teraz z tymi wszystkimi. Natomiast pierwsze miejsce oraz książkę, która dzisiaj właśnie jest promowana, Zwyczaje i obrzędy ludowe na Żywiecczyźnie, otrzymuje Kamil Wiercigroch z Rajczy. Wielkie brawa! Wielkie brawa, słabe te brawa dla Kamila. O właśnie. Gratulujemy, Kamil. Pozostały nam jeszcze wyróżnienia dla Damiana Ćmiela, Katki Kubaciakowej oraz Jakuba Michalskiego. Damian za rok. Kuba Michalski. Wielkie brawa. I Katka. Jurek?
Jeszcze mamy zdjęcie sobie tylko zrobić.
Jeszcze zdjęcie. Dziękujemy, że jesteście z nami. A gracie wspólnie. To ja jestem niedoinformowana.
Tak.
Wszyscy heligoniści, pięknie pytamy tutaj, żebyście przyszli na scenę. Zagramy se ze dwa, ze trzy utwórki wspólnie. Wszyscy heligoniści, nie bójcie się nic, sakramencko, nie stójcie tam. Chodźcie tutaj do nas, wszyscy se razem co zagramy. Panicko, nie bójcie się, chodźcie. Na pewno macie CF tak jak my.
Romek, ale
Zaczynamy, jedziemy to kręcić.
Wielkie brawa! Zaś razem.
A z Króliczego.
I mōm nadzieja, że wygrŏcie tu jakeś dudki.
No Coś, Mietku.
bogate. Coś, co by było.
Jadymy?
Jadymy, jadymy.
Przywitała wszystką publiczność. Wszystkich przywitała serdecznie i moich miłych gości i tych głównodowodzących, co są. Na środku pola rośnie topola. Powiedz mi, moja miła, czy będziesz moja? Ja będę twoja, a ty będziesz mój. Tylko proszę cię jedno, ty
Wujcie słowa nie miała.
Na środku pola rośnie kalina. To Ze wszystkich najładniejsza moja Wójcina. To ze wszystkich najładniejsza noj Wójcina. I moi kochani,
Wielkie brawa! Nie słyszę! A my se tu w Węgierskiej Górce, hej! Kochana publiczności, nie tańczycie, nie śpiewacie jeszcze
Żeby się całować, całować to nie grzech. Sam Pan Bóg nam to rzekł. Włożyła miód na usta i odleciała w las. Adama namówiła, by jej całusach ucieszyć troszeczkę. Moja dziewczyno, ja nie mogę żyć bez ciebie. Moja jedyno, cóż bez ciebie warto. Daj mi serce swoje, ja ci oddam moje, niech kwitną jak kwiat.